Mariusz, gratuluję szybkiego, efektownego zwycięstwa, ale powiedz mi, co się stało z Aldo Coladierem? Pierwotnie z nim miałeś się bić. Rywal no, był trochę mniej wymagający tym razem. Chodzi mi o warunki jego fizyczne. Aldo Coladier to już naprawdę czołówka europejska. Czemu, z nim, czemu tak nagle się stało, że w ostatniej chwili zmieniono ci rywala?
Dokładnie, no. Myślę, że tak jak rozmawiałem z Andrzejem Gmitrukiem, że chodziło tam o wizę. Tam nie dostał jakiś problem miał z wizą i dlatego e, w ostatniej chwili był zmieniony ten przeciwnik.
Generalnie z, z różnych źródeł od paru osób słyszałem o twoich sparingach z Szagajewem. Każdy mówi, że naprawdę dobrze padłeś. E, Powiedz nam coś więcej o tych sparingach.
Na pewno, no kurczę, z, w, sparingi z Szagajewem wychodzą w moim wykonaniu bardzo dobrze. Dobrze, do, dobrze z nimi się sparuje. Taka ciekawostka, że jestem zaproszony do, na następny sparring właśnie przed kolejną jego walką z, z Wojewem. Dokładnie tam jeszcze do, jeszcze do wszystko do, do grania, ale dwudziestego dziewiątego, że e, mam przyjechać właśnie do Niemiec na sparring właśnie z Szagajewem. Wzmo- na pewno wzmocnił się fizycznie, co, co widać było, widać jego, kurczę, wzmocnienie fizyczne. Dynamiczny, dynamiczny tak samo bardzo się poprawił. Ale e, ja tak samo nabieram ze sparingu na sparing coraz bardziej doświadczenia i, i, i dobrze mi się sparuje z nim.
A tak trochę na boku, z innej strony e, będzie ten rewanż właśnie Szagajewa z, z Waluewem. Ostatnio Waluew popis- pokazał się z bardzo dobrej strony. Kogo obstawiasz w tej rewanżowej walce?
Nie, myślę, że tak jak wspomniałem, że, że Waluew w ostatniej walce się bardzo dobrze po, pokazał. Dynamiczna lewa, akcje z prawej, kombinacja akcjami bił, ale myślę, że, że i tym razem Szagajew go szuka. Będzie ta, taką samą taktykę obierze, co w pierwszej walce. Balans, balans i skró- skrócenie dystansu, uderzenie dwa, trzy ciosy, cztery i skrócenie dystansu. Myślę, że e, przebieg walki będzie wyglądał tak samo jak, jak podczas pierwszej tej walki.
E, powiedz mi, na pe- wiem, że na pewno z Gogiczem, Goranem Gogiczem jeszcze sparowałeś i na pewno jeszcze z paroma innymi ciężkimi. Jak te sparingi wyglądały i z kim sparowałeś?
Tak jak wspomniałem, że z Gogiczem, z Szagajewem, z, z Krasniczym. Teraz wróciłem ze sparingu przed tą walką e, z takim murzynem, ksywkę Bang Bang. Nie, nie, już nie, nie, nie pamiętam, jak on ma prawidłowo nazwisko, ale Bang, ksywkę Bang Bang. Z Tomalą sparowałem teraz tak samo. Z Chrisem Byrdem, z Wojewem, to z, z Dymitrenko. Z, z...
Dymitrenko, jak poszły te sparingi?
Też dobrze. Na pewno to jest chłopak o, o bardzo wysoki, bijący, nie bijący może seriami, ale bijący dwa, trzy ciosy, ale bardzo wkłada w to całą swoją siłę i energię w te trzy ciosy. Jak, jak wejdą na przeciwniku, to naprawdę robią, robią wrażenie.
E, słuchaj, no Mariusz, na pewno jesteś wielkim talentem, masz, ma, <laughs> masz możliwości, te sparingi to potwierdzają.
Ale troszkę stoisz w miejscu, prawda? Tutaj w Polsce się raczej nie wybijesz na, z bokserami polskimi. E, czołówka to ty, Albert Sosnowski, powiedzmy, że jeszcze Tomek Bonin, ale tej walki nie będzie pomiędzy wami na pewno, bo już dawno by tak naprawdę taka walka była. E, jaką drogą myślisz, powinieneś pójść, żeby ta twoja kariera nabrała rozpędu?
Tak jak mówię, że e, ostatni rok miałem właśnie kontuzję, miałem operację. Przez rok, przez rok nic nie robiłem. Trochę się zaniedbałem i fizycznie, psychicznie. Myślę, że, że na pewno tutaj e, w Polsce jest dobre, że właśnie tak zrobić parę, parę, parę walk, paręnaście walk i gdzieś próbować szans, nie wiem, może Stany, może Niemcy. Tam na pewno są większe możliwości finansowe i na pewno dadzą, daliby szansę walkę o jakiś, o jakiś eliminator, a później o walkę o poważniejszy tytuł. W Polsce, szczerze, tak nie ukrywajmy się, że tak szczerze, że mówiąc, nie, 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 nie ma szans, żeby ktoś zorganizował taką walkę z moim udziałem, z jakiejś z czołówki poważniejszej federacji.
A taka walka dwóch Polaków z Albertem Sosnowskim, który ostatnio ma w sumie niezłą pasę po, po zwycięstwie nad Hereliusem, gdzie chyba nawet faworytem nie był. No jego akcje wzrosły, prawda? Twoje też wzrastają z walki na walkę. Taka, taki pojedynek miałby sens.
Na pewno, tak jak mówię, że, że Alberta, Alberta notowanie bardzo wzrosło i dlatego myślę, że, że i może Albert by chciał te, do tej walki do, doprowadzić, ale jego promotor, myślę, że by się obawiał. Nic by Albert nie zyskał, walcząc ze mną. Jakby odpukać, kurczę, przegrałby, to by na pewno dużo stracił, a nie, nie, nie zyskałby dużo.
Eee, zbliża się walka o Mistrzostwo Polski, Wawrzyk Najman. Kogo tutaj obstawiasz? I co, ma, co myślisz o takich pojedynkach, bo jednak takie dochodzą do skutku?
Nie, no na pewno coś, coś wynoszą, jakieś, kurczę, rywalizacje w tej e, w wadze ciężkiej w Polsce. Oczywiście moim zdaniem faworytem będzie e, Wawrzyk. Warunki fizyczne przemawiają na jego korzyść. E, kariera amatorska tak samo bardzo, bardzo dobra. Umiejętności, no tam trenerzy, tre, trenerów ma też dobrych.
Czyli Wawrzyk.
Czyli Wawrzyk dokładnie.
Powiedz mi, gdyby teraz ci zaproponowano tak z marszu jakąś walkę, taką naprawdę mocnym rywalem typu Dimitrenko, właśnie Krasniki, wziąłbyś bez wahania, czy, czy jednak, czy jeszcze za wcześnie?
Półtora miesiąca, dwa miesiące do przygotowania i na pewno bym, bym skorzystał z tej szansy. No i, i na pewno nie byłbym na straconej pozycji.
Czy wierzysz w siebie?
Muszę.
Bardzo ciężko trenuję przez ostatnie, ostatnie kurczę miesiące. Naprawdę poświęcam e, to swoje serce, swój czas, swoje zdrowie. Jeżdżę jak najczęściej na sparingi do Niemiec właśnie, bo tam e, sparuję naprawdę z czołówką światową. Myślę, że w końcu, w końcu się doczekam o, o walkę o jakiś kurczę poważniejszy, poważniejszy tytuł może.
E, powiedz mi jeszcze takie dwie sprawy. Twoja walka z, Alber- z Albertem Cookiem, tak? Czy z Alfredem Cookiem? E, pogromcą e, Arturem Cookiem, przepraszam. E, tak naprawdę nikt tej walki nie widział. Jaka, jak to był przebieg tej walki? Czy tam był knockout, czy, czy, czy jakaś kontuzja? Bo są różne historie.
Yy, walka tam już, tak samo, że nie pamiętam, chyba w siódmej rundzie. Dostał parę, parę ciosów, upadł i tam coś tak, nie już był bardzo zmęczony, już sam nie chciał boksować, coś tam e, spojrzał się na, na swojego sekundanta, coś sekundant mu kazał już nie wstawać, on tam wstał, ale coś tam chycił się za, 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 tam za brzuch czy za coś i, i walkę sędzia główny przerwał. I wygrał przez T K O.
Nie, po prostu były różne wersje tego zwycięstwa. E, powiedz mi, wiem, że miałeś sporo problemów z dłońmi. Czy to już ta kondycja zupełnie zaleczona?
Nie, no jeszcze się, tak jak, jak widać, że jeszcze, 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 jeszcze borykam się z tą kontuzją, chodzę na rehabilitację e, cztery czy pięć razy w tygodniu chodzę na rehabilitację, na masaże, na, na rozciąganie tej, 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 tej ręki. Z dnia na dzień jest coraz lepiej, ale, ale może nie być to do, do końca już wyleczalne, nie, prawda? Lekarze mówią, żebym się już przyzwyczaił do tego bólu, ale ja się nie poddaję, myślę, że będzie, że będzie dobrze.
Walki dziesięcio-dwunastorundowe są, są do przejścia w tej chwili dla ciebie? S, s, wziąłbyś walkę dziesięciorundową, powiedzmy za dwa miesiące?
Myślę, że tak, ja lepiej się czuję w takiej właśnie dłuższej walce. Ja, ja na początku tak jak, jak, jak niektórzy zawodnicy się, się czają, że, że oszczędzają właśnie siły w tych pierwszych, pierwszych rundach, żeby, żeby e, podkręcić tych ostatnich. To ja, ja jestem właśnie takim zawodnikiem, że, że lubię się rozkręcać z rundy na rundę. I widzę, jak przeciwnik słabnie, to mi wtedy na, nachodzi ochota do, do walki, siły przychodzą. I dobrze się czuję w takich dłuższych dystansach.
Ten knockout ci się na pewno przyda, bo jednak trochę męczyłeś te zwycięstwa, znaczy męczyłeś, byłeś wyraźnie przed swoich przeciwników, jednak brakowało tej kropki na T. Dzisiaj efektownie to się wszystko skończyło. Chyba jednak cały czas trochę za mało agresywny jesteś, prawda? Takie ja odnoszę wrażenie.
Też, ja tak samo właśnie, taki za... Nie jestem tak za bardzo zdecydowany, czy, czy, czy mam kończyć, czy mam atakować, czy, czy, czy mam cofać się. Ale właśnie tak jak mówię, że, że na pewno zmotywował mnie ten, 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 ten dzisiejsze zwycięstwo. K O, czyste K O to było... To właśnie jest efekt mojej, mojej ciężkiej pracy. To naprawdę, że od, tak jak powtarzam drugi raz, że przez te ostatnie tygodnie, miesiące naprawdę bardzo ciężko trenuję.
Kiedy następny występ?
Rozmawiałem z Andrzejem Gmitrukiem, coś wspominał, wspominał może na gali e, Darka Michalczewskiego w Niemczech. Może, może wystąpię.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję ślicznie.
Wielkie dzięki, Mariusz.